Rosyjscy szpiedzy na całym świecie. Orlen ponad prawem. Historyczny wzrost cen w Polsce. A na koniec ciekawa inwestycja w Warszawie. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam serdecznie, nie przynudzam, zostawcie łapę w górę i lecimy.
My name is Jack Barsky. I was born and raised in East Germany, was recruited by the KGB. I am, to the extent I know, the only existing ex-under.
Nawet niemal połowa personelu rosyjskich placówek dyplomatycznych to szpiedzy i zapewne jest to więcej niż w jakimkolwiek innym kraju świata. Mówi Wiktor Suworow, rosyjski pisarz, były oficer sowieckiego wywiadu wojskowego. I dodaje, że bardziej niebezpieczni od szpiegów pod przykryciem dyplomatów są oficerowie głęboko zakamuflowani, którzy udają obywateli innych państw. Jak wskazał, w rosyjskich placówkach dyplomatycznych są trzy grupy osób. Prawdziwi dyplomaci, udający ich szpiedzy ze służby bezpieczeństwa, dawniej KGB, obecnie FSB oraz szpiedzy z Wydziału Wojskowego GRU. Dla niemal połowy personelu dyplomatycznego Rosji głównym zajęciem nie jest dyplomacja, lecz szpiegostwo. Nie mogę z całą pewnością stwierdzić, jak to jest w innych krajach, ale z dużym prawdopodobieństwem można powiedzieć, że w rosyjskich ambasadach odsetek personelu, który faktycznie zajmuje się szpiegostwem, jest najwyższy na świecie, powiedział Suworow. Suworow przypomniał, że sam w latach 70. pełnił służbę w sowieckim przedstawicielstwie przy europejskiej siedzibie ONZ w Genewie, gdzie prowadzone były wówczas bardzo istotne negocjacje w sprawie rozbrojenia nuklearnego i połowę dyplomatów stanowili funkcjonariusze KGB i GRU. Jak wyjaśnia, wykorzystywanie dyplomatów w podwójnej roli ma w Rosji długą tradycję, bo zaczęło to być powszechnie stosowane od momentu powstania Związku Sowieckiego. Gdy komuniści przejęli władzę w 1917 roku, Lew Trocki powiedział, że rewolucja przetrwa tylko, jeśli się będzie rozszerzać na cały świat. Od tego momentu, jeśli tylko były jakieś stosunki dyplomatyczne, używano dyplomatów jako przykrywki do nielegalnej działalności, zaznacza Suworow. Wskazuje, że nieco zmniejszyło się to po rozpadzie Związku Sowieckiego za prezydentury Borysa Jelcyna, bo z jednej strony sam jego upadek był dla wszystkich szokiem i nikt nie wiedział, co będzie dalej, a z drugiej nowi ludzie, którzy doszli do władzy, chcieli, by Rosja stała się takim samym krajem jak wszystkie inne. Przypomniał, że ostatni szef KGB Wadim Bakatin powiedział nawet Amerykanom, że w ich nowo wybudowanej ambasadzie w Moskwie została zainstalowana aparatura podsłuchowa, przez co Amerykanie ją zburzyli, ale ten okres szpiegowskiej odwilży był krótki. Wkrótce potem KGB przejęło władzę, a jego reprezentant Władimir Putin zasiadł na Kremlu, więc czego można się spodziewać po takim kraju, mówi Suworow.
Yes, but not as a chemist. I knew deep down inside he was a secret service of some kind. From that point on,
No ale wiecie, szpiedzy w placówkach dyplomatycznych to jeszcze nie jest nic jakiegoś nadzwyczajnego. To normalne, że takowi są. Nawet jakoś parę lat temu wyszło na jaw, że Stany Zjednoczone wprost podsłuchiwały różne europejskie kraje, w tym Niemcy, i to na potęgę. I relacje między nimi a Europą nawet się nie pogorszyły ani trochę. Dlaczego? Bo Europa też podsłuchuje Stany Zjednoczone na potęgę i nikt niczego w tym złego nie widzi. W takich dyplomatycznych przypadkach nie działa prawo krajowe czy międzynarodowe. Możecie sobie wszystko nagiąć do granic możliwości i robić co chcecie, byleby tylko was nie wykryli. Macie być skuteczni w tym, że nie zostaniecie wykryci. A jak was wykryją, klops, trzeba zmienić strategię. Każdy rząd zdaje sobie z tego sprawę, że jest to miejsce o podwyższonym ryzyku wystąpienia szpiegów i są one bardzo kontrolowane. Zwyczajnie teoretycznie władza kraju powinna wiedzieć, kto w ambasadzie Rosji jest takim potencjalnym szpiegiem, a kto nie. Gorzej jest z tymi szpiegami, którzy nie są oficjalnie połączeni z Kremlem, tylko są rekrutami z obywatelstwem danego kraju. Czyli jakaś rodzina amerykańska pochodząca z Rosji jest zwerbowana przez ich władzę i w USA gra zwykłą rodzinę, a tak naprawdę pracuje dla Rosji. To jest niebezpieczne, bo nigdy nie wiadomo, kto jest wtedy tym szpiegiem. Ale zobaczcie, że temat szpiegów jest bardzo taki abstrakcyjny. Z drugiej strony aktualny kryzys zdrowotny, z którym się mierzymy, też wydawał się abstrakcyjny, bardziej jak jakiś film science fiction niż rzeczywistość, a jednak okazało się, że był to bardzo realny scenariusz, z którym teraz się mierzymy. Tak samo jest z innymi zagrożeniami. Obecność rosyjskich szpiegów jest u nas bardzo niebezpieczna. Nie teraz, a w przypadku wystąpienia jakiegoś większego konfliktu. Dlatego w czasie pokoju podwójnie trzeba pilnować się, aby sieć powiązań rosyjskich agentów obejmowała jak najmniejszy obszar, a wygląda na to, że jest zupełnie odwrotnie i Kreml nas wykiwał. Aczkolwiek, tak jak na początku już wspominałem, w przypadku podsłuchów to jest powszechna praktyka. Fakt, że wyszło do mediów dopiero teraz, niekoniecznie musi być przypadkiem. Jeszcze oczywiście pytanie, jak wiele ci szpiedzy wiedzą, bo może być tak, że <clears throat> jedynie zostali nazwani szpiegami dla rozgłosu, żeby ogłosić sukces w wykrywaniu międzynarodowych bandziorów, a w rzeczywistości grają sobie w golfa w ambasadzie lub mogą być głęboko zaszytymi ludźmi z masą informacji potencjalnie niebezpiecznych w ich rękach. Tak czy inaczej, jest coś, co dzisiaj jest dużo większym zagrożeniem niż jacyś tam rosyjscy szpiedzy. Wróg ten jest dużo trudniejszy do wyplenienia, bo podobnie jak najlepsi szpiedzy podszywa się pod Polaka, człowieka sukcesu i prezesa jednej z największych polskich spółek, Orlenu. Zapraszam.
Sąd Ochrony Konkurencji i Konsumentów rozpozna poza kolejnością odwołanie od decyzji w sprawie zgody na przejęcie kontroli nad Polska Press przez PKN Orlen.
Sąd Ochrony Konkurencji i Konsumentów podjął decyzję w sprawie wniosku RPO. Rozpozna go poza kolejnością. Chodzi o odwołanie od decyzji prezesa UOKiK w sprawie zgody na przejęcie kontroli nad Polska Press przez PKN Orlen. Zgodnie z przepisami sprawy w sądach rozpoznawane są zgodnie z kolejnością ich wpływu. W szczególnych sytuacjach przewodniczący sądu może tę kolejność jednak zmienić.
Tak na wniosek prezesa UOKiK stało się w przypadku wniosku RPO. W związku z prośbą przedstawioną przez pozwanego prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów w piśmie z 15 kwietnia 2021 w sprawie z odwołania RPO z udziału PKN Orlen w Płocku o wydanie zgody na koncentrację przedsiębiorców na podstawie regulaminu urzędowania sądów powszechnych zarządzam rozpoznanie tej sprawy poza kolejnością wpływu. Głosi zarządzenie przewodniczącego Sądu Okręgowego w Warszawie sędziego Andrzeja Turlińskiego. Na razie nie wskazano jeszcze terminu posiedzenia sądu w tej sprawie. Sprawa otrzymała już jednak sygnaturę, co może oznaczać, że wkrótce zostanie wyznaczona data rozprawy. Przypomnijmy, że na początku lutego prezes UOKiK zgodził się na przejęcie Polska Press przez PKN Orlen. Rzecznik Praw Obywatelskich uznał, że podejmując tę decyzję prezes UOKiK nie zbadał, czy efektem nie będzie niedopuszczalne ograniczenie wolności prasy. Zaskarżył ją więc do Sądu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Zaskarżyłem decyzję prezesa UOKiK, twierdząc, że nie dokonał rzetelnej analizy rynków właściwych, pominął rynek prasy, tylko skupił się na rynkach reklamy i promocji. To wskazuje, że może to naruszać interesy Rzeczpospolitej w postaci gwarancji wolności słowa, powiedział w marcu w programie Newsroom Wirtualnej Polski Adam Bodnar, odnoszący się do zgody UOKiK na sprzedaż wydawnictw prasowych Orlenowi. RPO wniósł też o wstrzymanie decyzji prezesa UOKiK do czasu wydania orzeczenia sądu w tej sprawie. 8 kwietnia sąd przychylił się do tego wniosku i wstrzymał zgodę UOKiK na przejęcie Polska Press przez PKN Orlen. Jak można coś wstrzymać, co z mocy prawa już dawno zostało wykonane? Myśmy Polska Press przejęli zgodnie z ładem korporacyjnym, przejęliśmy zgodnie z ostateczną decyzją prezesa UOKiK i wpinamy ją w całe zarządzanie segmentowe. Trudno wstrzymać to, co już zostało zrealizowane. My mamy już nabyte te udziały. Musimy wykonywać prawo udziału, bo gdybyśmy nie wykonywali, działalibyśmy na szkodę całego Orlenu. Ocenił w rozmowie z Radiem Maryja decyzję sądu prezes PKN Orlen Daniel Obajtek.
W związku z prośbą przedstawioną przez pozwanego prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów w piśmie z 15 kwietnia 2021 roku w sprawie z odwołania Rzecznika Praw Obywatelskich.
Słyszeliście tego człowieka? On uznał, że się sądu słuchać nie będzie, bo już jest po ptakach. A tak w ogóle to i tak nie może się słuchać, bo byłoby to na szkodę Orlenu, a za działanie na szkodę spółki można słono zapłacić, więc Obajtek zwyczajnie nie może się słuchać sądu. Rozumiecie to? Jaki paradoks? W takim razie Amber Gold też dalej powinno działać, nie słuchając się sądu, bo przecież słuchając sądu działali na szkodę spółki. Tej spółki teraz nie ma. Przepraszam, Marcin P. powinien teraz siedzieć nie za to, że robił machloje z klientami, tylko za to, że zadziałał na szkodę spółki, bo posłuchał sądu. No ludzie, co to za abstrakcja? A poza tym, czym jest sąd w Polsce? Przecież one są skorumpowane. To one działają, to one nie działają. Całe szczęście mamy Izbę Dyscyplinarną, która będzie dyscyplinować sędziów tak, żeby orzekali bez tego całego skorumpowania. Obajtek o tym wie. Obajtek wie też, że jeszcze w sądzie ochrony konkurencji i konsumentów nie było Izby Dyscyplinarnej i wie też, że jak już się tam pojawi, to nie będzie już więcej sądu ochrony konkurencji i konsumentów, więc po co słuchać decyzji instytucji, która de facto już nie istnieje?
Bez sensu sobie będzie głowę zawracał, ma ważniejsze rzeczy do roboty. Trzeba przecież zadbać o to, żeby Polacy mieli rzetelne źródło informacji rządowej, bo gov.pl i TVP nie wystarczy. Więc teraz jeszcze będzie Polska Press. Najważniejsza jest decyzja kolegi ludzi z PiSu, czyli Tomasza Chróstnego, prezesa UOKiK-u, który upaństwowić planuje nawet Polsat i TVN. Ach, to życie u nas jest naprawdę wspaniałe, nie? Szczególnie jak zerkniemy na nasze finanse.
Wystąpiłoby to w sytuacji, gdyby jednakowo zwiększyła się ilość i ołówków, i złotówek. Możemy mieć też wzrost cen bez inflacji, w przypadku gdy
Inflacja w kwietniu przekroczyła 4% i zdaniem profesora Witolda Orłowskiego dalej może rosnąć. Ekspert Narodowej Rady Rozwoju przestrzega przed spiralą inflacyjną. Jeśli to wymknie się spod kontroli, Rada Polityki Pieniężnej musi być gotowa na poważniejsze kroki, mówił. W ostatnim miesiącu ceny znacznie poszły w górę. Tuż przed weekendem majowym Główny Urząd Statystyczny podał, że inflacja w kwietniu wyniosła 4,3%, a w marcu 3,2%. Taki przyrost zaskoczył nawet ekonomistów. Profesor Witold Orłowski pytany, czy spodziewa się ze strony Rady Polityki Pieniężnej reakcji w postaci podniesienia stóp procentowych, odparł krótko. Oczywiście, że nie. Przecież prezes Narodowego Banku Polskiego mówi wyraźnie, że stopy procentowe przynajmniej do końca kadencji Rady, czyli do około 2020 roku nie będą podnoszone, powiedział. Zgodnie z celem NBP inflacja w każdym miesiącu powinna znajdować się jak najbliżej 2,5%. Najnowszy wynik znacznie odbiega zatem od tej normy. Profesor Orłowski zwrócił uwagę, że jest to skutkiem m.in. wzrostu cen paliw, który kiedyś musiał nastąpić. Do tej pory sytuacja inflacyjna w Polsce była trochę ukryta, bo wskutek kryzysu na świecie ceny ropy i tak dramatycznie niskie nie rosły. I teraz trochę za to płacimy, powiedział ekspert Narodowej Rady Rozwoju. Jako główny czynnik inflacji profesor wskazał jednak wzrost cen energii. Podkreślał jednak, że w najbliższych latach te ceny będą dalej rosnąć, a co za tym idzie, inflacja na pewno nie zniknie. Narodowy Bank Polski ma prawo powiedzieć, że wzrost cen energii nie zależy od nich, więc nie będą reagować i zaduszać inflacji przez wzrost stóp procentowych. To jest słuszne, ale z pewnym wyjątkiem, nadmienił gość magazynu EKG. Przestrzegł, że stały wzrost cen może spowodować ukształtowanie się tzw. spirali inflacyjnej. W tej sytuacji pracownicy już nie będą czekać, aż ceny znowu spadną, ale będą co roku żądać podwyżek o kilka procent i to nie z powodu wzrostu wydajności, ale po to, by zrekompensować wzrost cen. Pojawi się tak zwane podniesione oczekiwanie inflacyjne, powiedział Orłowski. Przypomniał, że taka sytuacja już miała miejsce w Polsce w przeszłości. Udało się z niej wyjść ćwierć wieku temu, ogromnym kosztem gospodarczym w postaci recesji. Zdaniem profesora Orłowskiego, nawet jeśli RPP podniesie stopy procentowe z 0,1 do 0,2%, to i tak nic nie zmieni się przy tak wysokiej inflacji. Wydaje mi się, że Rada powinna sama zrozumieć i dać do zrozumienia, że jeśli pojawią się ślady tego, że inflacja wymyka się spod kontroli i działa już spirala inflacyjna, to Rada musi być gotowa na znacznie poważniejsze kroki niż takie minimalne podwyższenia, przekonywał ekspert.
na inflacji korzystają za to dłużnicy. Wartość ich długu spada tyle samo, co wartość oszczędności.
No, pojawienie się spirali inflacyjnej to już może być prawdziwy problem, bo wiecie, na tym etapie mamy inflację wynikającą z tego, że pewne komponenty drożeją, państwo też wpakowało w rynek masę nowego pieniądza i to wszystko sprawia, że producenci przerzucają koszty na konsumentów i jednocześnie zarówno jedni, jak i drudzy mają więcej pieniędzy, a na rynku nie ma więcej produktów, więc siłą rzeczy produkty więcej kosztują. Tylko widzicie, teraz to wiadomo, <clears throat> dlaczego mamy problem z inflacją, bo jak pojawi się spirala, to możemy mieć coś, nad czym ciężko już zapanować. Bo tak jak to już padło, spirala inflacyjna pojawia się, gdy na rynku utrzymuje się stała wysoka inflacja, z jaką mamy właśnie teraz do czynienia i pracownicy, będąc świadomym tych zmian, chcą też zarabiać więcej już teraz ze świadomością, że pieniądze stracą swoją wartość. Czyli zamiast na przykład co roku podwyższać wynagrodzenia o 3%, będą podwyższać o kolejne 3, żeby wyrównać o rok naprzód. W ten sposób przedsiębiorcy znowu przerzucą koszty na konsumenta i pojawią się jeszcze wyższa inflacja i koło zaczyna się kręcić. Znaczy wiecie, NBP ma narzędzia, które z łatwością ograniczą każdą inflację, ale NBP <clears throat> to Bank Skarbu Państwa i najważniejszym celem jest to, żeby rząd miał jak najwięcej pieniędzy, często naszym kosztem, ale co tam, przecież to wszystko na naszą korzyść. Kto z was nie marzył o tym, żeby zostać milionerem? A że milion będziecie płacić za czynsz mieszkaniowy? No cóż, ciekawostka dnia.
Będą nowoczesne, klimatyzowane, przyjazne środowisku i najdłuższe w dotychczas jeżdżących w stolicy. W drodze do Polski są już dwa pierwsze nowe tramwaje, które przeszły pozytywne testy w fabryce w Korei Południowej. Wkrótce pojawią się na warszawskich ulicach. Zakończyła się budowa dwóch pierwszych nowych tramwajów dla Warszawy, poinformował stołeczny ratusz. Wagony przeszły pozytywne testy. Producent sprawdził m.in. urządzenia elektryczne, hamulce, systemy związane z bezpieczeństwem. Tramwaj został podniesiony, a producent przetestował, jak zachowuje się na ciasnych zakrętach. Sprawdzono też jego szczelność, działanie klimatyzacji, oświetlenia, a nawet wyregulowano głośność dzwonka. Po zaliczonych testach tramwaje załadowano na statek, którym płyną do Polski. Z początkiem wakacji w Warszawie rozpoczną się testy homologacyjne. Jesienią powinny zostać włączone do jazdy po stołecznych torach, zapewnia w przesłanej Onetowi informacji rzeczniczka Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy. Jak dodaje, nowe tramwaje są specjalną konstrukcją szytą na miarę dla stolicy, z całkowicie płaską podłogą i skrętnymi wózkami. W odróżnieniu od obecnie używanych tramwajów, w nowych wagonach przedni i ostatni wózek będzie tak zwanym wózkiem obrotowym. Pozwoli to na ograniczenie zużycia szyn, a także zapewni cichą jazdę po łukach. Do stolicy trafią trzy rodzaje pojazdów szynowych o różnej długości w wersji jednokierunkowej i dwukierunkowej. Będą to najdłuższe takie tramwaje w Warszawie, bo prawie 33-metrowe, czyli aż o 2,5 metra więcej niż najpopularniejsze w stolicy niskopodłogowe. W każdym z nich będzie mogło podróżować nawet 240 osób. To początek realizacji największej umowy na tramwaje z wszystkich podpisanych dotychczas w Polsce i jednej z większych w Europie.
Dostawy są podzielone na dwie części. W zamówieniu podstawowym tramwaje warszawskie kupią 123 pojazdy, a w ramach opcji będzie możliwy zakup kolejnych 90. Hyundai Rotem, który złożył najkorzystniejszą ofertę i wygrał przetarg, zbuduje je za 1 miliard 825 milionów złotych netto. To obecnie jeden z największych producentów pojazdów szynowych na świecie. Dostarczył ich już kilka tysięcy do 36 krajów na całym świecie.
Nie wiem, czy wiecie, ale warszawiacy mają takie pewne upośledzenie, że nie potrafią jeździć tramwajami. Na początku w ogóle miało tu nie być tych długich, bo zwyczajnie marnowany byłby kapitał, tak to tłumaczył Trzaskowski. Warszawiacy za wszelką cenę lubią sobie optymalizować i masa osób w komunikacji staje w takich miejscach, żeby później, jak wyjdzie z tego pojazdu, mieć najbliżej do wyjścia, czy też konkretnego miejsca. Ja sam tak robię. W ten sposób z reguły jest tak, że w tramwajach ludzie stoją przy jednym miejscu i tam jest tłok, a na przykład na końcu nie ma nikogo. I w ten sposób długie tramwaje nie mają do końca sensu. Ale no, jednak ostatecznie zdecydowali się na ten krok i będą dłuższe tramwaje. Pewnie środek będzie zawsze pusty, więc jak przyjeżdżacie do Warszawy, to pamiętajcie, wsiadajcie na środku, jeśli chcecie sobie komfortowo gdzieś usiąść. Drętwy suchar. Czym różni się trumna od długopisu? Wkładem. Tego suchara mamy od... Wyłączyłem sobie, chwila. Sebastiana Szwejkowskiego, za co serdeczny szacun i oczywiście otrzymujesz od nas złotą trumnę. A jeśli ty chcesz dostać złotą statuetkę, to koniecznie dołącz do naszej grupy facebookowej Podstawki Macieja Reaktywacja, na którą z całą serdecznością cię zapraszam, a tymczasem ja już się będę żegnał. Trzymajcie się bardzo ciepło i pamiętajcie, że na koniec jest jeszcze muzyka od jednego z was. Jak macie też własne utwory, które chcielibyście polecić u nas, to wysyłajcie je koniecznie na naszego maila pbokrecords@gmail.com. Trzymajcie się cieplutko i heja!
Wieża. Najbardziej subtelna figura na szachownicy życia. Niewidzialna. Schowana, lecz roztaczająca opiekę swoim czujnym okiem. Jej ruchy są długie i pewne. To ona nie odpuszcza intruza. Samym.